Dzień dobry, dzisiaj chciałem Wam pokazać jeden z fajniejszych apartamentów naszej inwestycji w Krynicy Morskiej. Jest to apartament B dwa jeden, apartament dwupokojowy pięćdziesięcioczterometrowy z antresolą, z widokiem od portu, od zalewu, z widokiem na wodę. Wchodzimy teraz do apartamentu. Po prawej stronie mamy jedno duże okno od ulicy. Ma korytarz. Z tej strony kuchnia będzie i duża przestrzeń, łazienka. Apartament wysoki, duży pokój. Antresola widna od południa, cztery okna w dachu, w szycie. I mamy duże okna podwójne, trzy od zalewu. Niestety mamy przez budowlańców zamknięte z racji bezpieczeństwa. Tutaj mamy widok, jak widać. Jak widać, trochę może odsłonię o, wodę. O. I jedno jeszcze drugie, takie narożne, gdzie z tej strony mamy właśnie port. Bardzo ładny widok na port. I oczywiście widok na wodę. Balkon. Oczywiście z tej strony wyjście na balkon. Napiszcie, co sądzicie o takim apartamencie. Wolny. Ostatnie cztery sztuki mamy apartamentów. Dwa dwupokojowe, dwa większe, jeden siedemdziesięcio, drugi dziewięćdziesięciometrowy. Wszystkie z widokiem na wodę i na port. Bardzo duży, przestronny apartament. Pamiętajcie o subskrybowaniu i polajkowaniu tego filmu. Cześć!